Reklamacje i uwagi dotyczące funkcjonowania systemu gospodarki odpadami komunalnymi na terenie Gminy Miejskiej Lubin można zgłaszać pod wskazanymi numerami telefonu. Zapraszamy na koncert standardów jazzowych 9 listopada o godzinie 19 do klubu Pod Muzami. Zagrają wirtuoz organów Hammonda Wojciech Karolak, trębacz i wokalista lubinianin Patrycjusz Gruszecki oraz perkusista Zbigniew Lewandowski i saksofonista Tomasz Grzegorski.
Uroczysta msza święta rozpocznie tegoroczne obchody Święta Niepodległości w Lubinie. Eucharystia odprawiona zostanie w najbliższy poniedziałek 11 listopada o godzinie 11.30 w kościele pod wezwaniem Matki Boskiej Częstochowskiej. O 14.00 na lubińskich Błoniach rozpocznie się piknik wojskowy. Żołnierze z Czarnej Dywizji, czyli 11. Lubuskiej Dywizji Kawalerii Pancernej, przywiozą ze sobą sprzęt bojowy i uzbrojenie używane przez Wojsko Polskie. Mieszkańcy Lubina będą mieli niepowtarzalną okazję zobaczyć z bliska, jak wyglądają pojazdy wojskowe, czołg T-34 czy haubica samobieżna „Goździk".
Co roku kilka tysięcy osób przychodzi na Błonia, by wziąć udział w pikniku wojskowym. Organizatorzy imprezy mają nadzieję, że i w tym roku frekwencja dopisze.
W roku 2005 żeśmy taką decyzję podjęli, jeśli chodzi o organizowanie takich uroczystości. Przyznam szczerze, z pewnym ryzykiem, dlatego że Lubin nie miał tradycji wojskowych, bo w Lubinie nie stacjonował nigdy garnizon. Jedyny garnizon, jaki stacjonował, to przed wojną, był to garnizon niemiecki. W związku z czym mieliśmy tradycję i nie wiedzieliśmy, jak zareagują mieszkańcy Lubina. Okazało się, że przyszło kilkanaście tysięcy ludzi na pierwszy pokaz broni. Byłem zaskoczony wypowiedziami różnych ludzi, bo spotkałem jedna z babci i powiedziała, że mi dziękuję, że po raz pierwszy może pokazać swojemu prawnukowi w ogóle mundur polski.
Aby zwiększyć atrakcyjność obchodów Święta Niepodległości i samego pikniku, w tym roku wprowadzono kilka nowości. Przemarszowi pod pomnik Józefa Piłsudskiego po mszy świętej towarzyszyć będą husaria oraz drużyna rycerska. Odbędzie się też kiermasz Agencji Mienia Wojskowego, podczas którego lubinianie będą mogli kupić na przykład furażerki, hełmy czy kurtkę czołgisty.
Będą prezentować uzbrojenie, będą prezentować również swoje osiągnięcia. Przewidujemy dodatkowe atrakcje, między innymi prawdopodobnie przyjdzie do nas poczet husarii jako tak zwana grupa rekonstrukcyjna.
Piąty piknik wojskowy o godzinie 14 salwami otworzą rycerze, następnie zagra orkiestra wojskowa, a uczniowie zespołu szkół integracyjnych zatańczą poloneza. Po raz pierwszy lubinianie będą też mogli zobaczyć zabytkowy czołg T-34, znany jako Rudy 102 z filmu Czterej Pancerni. Jak na piknik wojskowy przystało, nie zabraknie również żołnierskiej grochówki i bigosu, które każdego roku rozgrzewają uczestników imprezy.